Witamy na kanale Dzieje Nevendaar, Zwiastun Mroku i dzisiaj drzewko strzelców Imperium. Omówimy je razem ze Skowronem, porównamy jednostki. Na samym początku pójdzie pod ostrze nasze imperialny zabójca, ponieważ łucznik i strzelec względem moda, względem podstawki nie różnią się niczym.
Tak.
Są tacy sami, nie mają żadnych zdolności, a u imperialnego zabójcy już coś tu się zaczyna dziać. Też nie jest to wiele, bo imperialny zabójca to właściwie jednostka strzelców, no idealna jeszcze w dodatku. Fajna animacja ataku, truje, co nam pozwala fajnie niszczyć strażników stolic i inne opancerzone jednostki. Chyba że mają odporność na trutkę albo na śmierć postawca, tutaj już na truciznę, bo jest to zmiana źródła. Szanse trafienia pozostają takie same, punkty doświadczenia również. No i dochodzi zdolność u imperialnego zabójcy, kiedy zdobywa 7. poziom, to jeszcze ma taki fajny bonus z trafieniem krytycznym, które również przecież omija pancerz, także jak sobie już fajnie awansuje wiele poziomów, to ten krytyk też się zwiększa, więc no, na takich opancerzonych to jest ładny killer.
Zgadza się. Dokładnie tak jak mówi pan Pyrek. Tak przy okazji to dzień dobry wieczór, hola compañeros. Me nombre Mateo. <laughs> I przechodzimy do kolejnego screena, bo tutaj w zasadzie wszystko, co było powiedziane, co zostało powiedziane, już wystarczy, już tu nic więcej raczej nie ma do dodania, więc przechodzimy.
Można dodać tylko tyle, że trucizna tam jest w nawiasie P, to znaczy, że ona trwa więcej niż jedną turę.
Tak, ale no to tak samo jak w Wanilii, tylko że w Wanilii po prostu nie było takiego oznaczenia i w zasadzie nigdy nie było wiadomo, czy jakiś paraliż lub trucizna lub inny efekt jest na jedną turę konkretnie, czy na właśnie kilka tur.
Tak.
No, w naszym modzie, jeżeli jest to literka P, no to jest skrót od jakby permanent, który niby oznacza, że niby na stałe, ale no tam wiadomo, że to tam się w końcu zrywa tam po dwóch, trzech, czterech czasami turach. Także tak to działa.
To bardziej jest oznaczenie do wzmacniaczy, także to jest na całą walkę.
Tak jest. Także przechodzimy do kolejnego screena.
Ale to jest jeden mechanizm.
I drodzy Państwo, na kolejnym screenie Imperialny Zabójca. Kurczę, ja to źle zrobiłem, teraz sobie uświadomiłem, że to nie Imperialny Zabójca ewoluuje w Jägera, tylko to Strzelec ewoluuje w Jägera. Więc dobra, to już olać, nie będziemy patrzeć na Strzelca, ponieważ no, Strzelec nie dostał żadnych zmian, on ma dokładnie takie same statystyki, czyli ups, czyli to jest błąd po prostu.
No to jest...
Nie patrzcie na to, że Imperialny Zabójca ewoluuje w Jägera, to Strzelec ewoluuje w Jägera.
Dobra, także, czyli strzelcem albo idziemy w Imperialnego Zabójcę, albo w Jegiera. No i Jegier w pierwszej swojej formie, on jest w tej formie po prawej stronie, który strzela raz za 60 chyba, nie? On się może zmienić w tę, która strzela dwa razy za 30.
Tak jest.
Więc zaczyna się od tego, który... A na pewno? Chociaż nie. Najpierw zaczyna od tego, co bije dwa razy. Jak tak teraz patrzę na jego źródło obrażeń, to chyba jednak pierwsza jego forma to jest ta, co bije orężem. No mniejsza o to. Zacznijmy od tego, co bije dwa razy orężem w każdym razie. Jegier ma troszeczkę więcej zdrowia od Imperialnego Zabójcy, więc mimo iż to nie jest ewolucja od Imperialnego Zabójcy, to i tak będę sobie do niego przechodził tu wyżej, żeby mieć jakieś tam porównanie, jeżeli chodzi o jego HP, pancerz, inne statystyki. Także Jegier ma te 10 punktów HP więcej, ma 5 pancerza więcej, ma jakąś ochronę na okaleczenie, Imperialny nic nie ma, więc defensywnie Jegier gniecie, może nie jakoś mocno, ale jest lepszy pod każdym względem od Imperialnego Zabójcy. Szansa trafienia na atak w zasadzie taka sama, 85%, dwa strzały za 30, co się wydaje póki co słabsze kontra trucizna, która ignoruje pancerz. Natomiast jeszcze jest strzała Jegiera, która sprawia, znaczy nie tyle strzała Jegiera, co jest efekt dodatkowo do tej strzały Jegiera. Ta strzała Jegiera to jest 30 punktów obrażeń, która dodatkowo spowalnia i zmniejsza inicjatywę o 50%. Niewielka szansa na to, że to zmniejszenie inicjatywy wejdzie, ale jest, no i to bije orężem. Również Jegier ma fajne umiejętności. Jeżeli HP jego spadnie, to jego obrażenia rosną, szanse trafienia też rosną na oba ataki, czyli będzie 95% na obrażenia i 60% na to, że spowolni. No i pierścień Jegiera, który sprawia, że na siódmym poziomie dostaje odporność na obniżenie obrażeń oraz inicjatywy. Nie będzie można go w ten sposób debuffować. No i może się zmienić ten Jegier w tę formę, która bije tylko raz, ale za to 60 punktów obrażeń. Bronią srebrną tym razem. Jest to nowe źródło też na naszym modzie, które wiadomo, no nie jest żadnym orężem, nic takiego, więc Jegier w tej formie jest w stanie już zranić jakieś wilkołaki, śmierć, zmory i tak dalej. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo przydatne. Ma też większą szansę na to, że mu się uda trafić obniżeniem obrażeń. Ma tutaj co prawda tylko jeden strzał do dyspozycji, ale jednak fajne źródło, obniżenie obrażeń. No i wiadomo, że z tego, co się nauczyliśmy wcześniej, gdy omawialiśmy elementalistę i tego władcy żywiołów, jak są dwa ataki, no to możemy w tej formie strzelić raz za 30, zmienić się w tę lepszą formę i jeszcze przypierdzielić za 60, czyli w sumie na starcie Jegierem mamy aż 90 punktów obrażeń już, plus dwa różne efekty, zmniejszamy inicjatywę i zmniejszamy obrażenia, więc no Jegier wydaje się gnieść w tym momencie Imperialnego Zabójcy, tak totalnie, ale no Jegier mimo wszystko endgame'owo może być gorszy od imperialnego zabójcy.
Dokładnie tak.
Jeżeli imperialny zabójca ma tę truciznę, która się bardzo szybko wzmacnia i później dostaje jeszcze krytyki, które są 10%, a nie 5%, czyli jak tam będziemy tym imperialnym zabójcą bić powiedzmy 100 obrażeń, no to nie będzie plus 5 od krytyka, tylko plus 10 od krytyka. Więc no, imperialny zabójca może naprawdę mimo wszystko w endgame'ie przyćmić Jegiera. Mimo że Jegier ma dwa strzały, tam wiadomo, że jeżeli jakimś cudem by się nam udało obrażenia wymaksować i na naszym modzie bić chyba 500 punktów obrażeń zamiast 300, 500 to jest maks, no to wtedy takie dwie 500 to mogą zrobić robotę, ale kontra pancerz, maksymalny pancerz, który na naszym modzie też jest zwiększony do 95, no to by to wtedy były dwie 25 tylko, a imperialny zabójca by wtedy zadał 25, krytyk jeszcze, jeżeli by on bił 500, to krytyk by zadał 50, czyli byłoby 25 plus 50 i jeszcze trucizna tam by weszła za, nie wiem, z 80 załóżmy, który level byśmy wbili, nie? Więc no imperialny zabójca w endgame'ie no i tak będzie moim zdaniem lepszy od Jegiera i tak, ale w early game jak się dojdzie do Jegiera, szybko do niego można dojść i jest bardzo mocny. Trochę za mocny, jakby moim zdaniem za wcześnie możemy dojść do tak mocnej, solidnej jednostki, ale imperialny zabójca ostatecznie tak nie odstaje, jego trucizna jest super. No i trzeba pamiętać o tym, że trzeba strzelić raz w tej formie, później się zmienić i strzelić w tej formie, bo są też gracze, którzy albo nie mają na to ochoty, albo o tym zapominają, albo jakoś tam nie mają ochoty za bardzo tryhardować, coś tego i po prostu grają sobie tam po swojemu i nie wykorzystują pełnych możliwości. Co też jest na swój sposób spoko tak naprawdę, że jeżeli casualowy gracz albo nie wie, albo nie chce mu się takich rzeczy robić, no to będzie po prostu no gorzej wykorzystywał możliwości tej formy, a właśnie osoby, które tam bardziej chcą sobie potryhardować, no to mogą dużo więcej zrobić. W podstawowej wersji gry to nie było za bardzo, za wiele takich możliwości, a tutaj jednak troszeczkę jest tego więcej. Umiejętności te same w tej formie, co bije raz. No i chyba tyle.
No jest duży przeskok, tak, od strzelca do Jegiera, to się od razu odczuwa.
Tak, są potężne.
No ale właśnie, każda z tych jednostek, czy się zdecydujemy na imperialnego zabójcę, czy Jegiera, każdy ma swoje zalety i one się bardzo przydają, także no myślę, że może być dylemat między wyborem jednego bądź drugiego. Mam wrażenie, że Jegier będzie się lepiej spisywał w wielu walkach, no właściwie w większości.
Mhm.
Kiedy sobie tak przemierzamy mapę i nie walczymy z bossami czy jakimiś bardzo opancerzonymi jednostkami, to myślę, że Jegier może zaoferować więcej. Do tego jeszcze jak obniży przecież inicjatywę, to i w kolejnej turze może być szybszy niż jakiś potencjalnie strzelec wroga, na przykład jakiś wartownik czy obrońca gaju, który ma przecież 70 inicjatywy.
Mhm. To wtedy nawet Wtedy nawet naszym magiem dzięki Jegierowi będziemy mogli być szybsi, nie?
Także może być No tak.
Od wrogiego takiego strzelca, jeżeli miałby przeżyć.
Nawet dlatego, żeby obniżyć obrażenia takiemu delikwentowi, więc no to też bardzo fajnie działa.
No.
Zresztą jest to bardzo duży przeskok szybko ze strzelca do Jegiera, to na pewno bardzo się punktuje.
Tak jest. Także Jegier jest zdecydowanie najpotężniejszym trzeciotierowym strzelcem w grze. Jest na pewno lepszy od bandyty, od żądlca, od tego wartownika, u elfów tego lodowego i tego ognistego też. Mimo że oni tam mają 70 inicjatywy, niby ci żywiołowi, oni są spoko.
Chociaż powiem Ci, że bandyta jeszcze w jakiś sposób może konkurować, bo jednak on ma bardzo duże przeliczniki i mało expa potrzebnego, no ale nie ma też dodatkowego efektu.
O, na naszym modzie te przeliczniki zostały znerfione z 8 punktów obrażeń do 4 na poziom. To też trzeba o tym pamiętać. Plus nie ma tam jakichś ciekawych krytyków chyba, ani nic takiego. Więc
To tam jeszcze nie ma. To już od zbójcy się zaczyna, ale no to już nie o elfach.
no, to już o elfach to kiedy indziej. No w każdym razie tyle jeżeli chodzi o strzelców, bo w zasadzie chyba tylko tyle zmienialiśmy. Tutaj trochę mi głupio, że imperialnego zabójcę tutaj dałem i to może mylić, jeżeli ktoś sobie przewija odcinki, a nie ogląda od początku do końca, no to może ktoś pomyśleć, że imperialny zabójca ewoluuje w coś, co wcale nie jest tak dużo mocniejsze w sumie, nie? To nie jest czwarty tier, to jest błąd z mojej strony, powtarzam, strzelec ewoluuje w Jegiera albo w imperialnego zabójcę. No ale przynajmniej jakieś porównanie statystyk mamy tu na jednej karcie, nie? Jeżeli ktoś ogląda na pełnej jakości na komputerze, a nie na telefonie, to nawet w takim oddaleniu powinniście widzieć raczej te statystyki, mam nadzieję. Dobra, no i w tym odcinku chcielibyśmy jeszcze dodać troszeczkę czegoś więcej, bo trochę przykrótki by się wydawał, myślę. Więc zrobimy sobie tutaj jeszcze żywą zbroję i za chwilę też golema. Także o żywej zbroi może coś tutaj, panie Pyrku, powiesz.
Tak, mamy już porównanie. Nie widać jak to w podstawce, jaki jest zysk punktu doświadczenia, ale tutaj nic się nie zmieniło w tej kwestii. Za to doszedł do żywej zbroi pancerz, więc to jest spoko rzecz. Jest trochę bardziej wytrzymała. Kolejne też odporności, wyssanie nadmiar czy wyssanie, więc już wampiry tutaj nie porobią zbyt wiele. Więc na takie jednostki może to być bardzo dobra opcja. Cóż jeszcze? Jest jedna istotna zmiana. Są zmniejszone obrażenia, a to z tego względu, że teraz żywa zbroja uderza w dwie jednostki, co osobiście troszeczkę mnie boli, ponieważ ta jednostka, jak i również wiele innych przyzwańców drugopoziomowych, jak zły Ent, Beliar czy Ent u elfów, no to była i jest dobra opcja, aby jakieś sąsiednie jednostki, co uderzają, jakieś ogry, trole, albo może smoki, jakieś żywotne, pojedyncze jednostki bardzo fajnie się osłabiało kimś takim, no ale teraz skuteczność tutaj spada.
Bardziej się może żywa zbroja przyda, kiedy może uderzyć dwie sąsiednie jednostki, no ale to chyba raczej rzadsze sytuacje. No i no na pewno jest to jakiś plus, że może teraz 50 obrażeń zadać dwóm jednostkom.
Mhm. No właśnie. No właśnie. Wcześniej właśnie te 65 punktów obrażeń sprawiało, że żywa zbroja mogła się wydawać skuteczniejsza przeciwko rózgowiczom, z którymi jak walczymy, to głównie tylko jeden cel możemy uderzyć, więc stara żywa zbroja mogła się wydawać lepsza, ale mimo wszystko ta nowa właśnie dzięki temu pancerzowi jest w stanie tam pewnie jeden cios więcej wykonać overall w trakcie walki i wychodzi w zasadzie na to samo, a nawet lepiej, jeżeli mamy okazję faktycznie uderzyć dwie jednostki jednocześnie. Plus ta umiejętność, jak HP żywej zbroi spadnie, no to jeszcze te plus 5 do obrażeń, plus 5 do inicjatywy może akurat sprawi, że się coś zmieni, także żywa zbroja wydaje mi się, że jest troszeczkę wzmocniona mimo wszystko, mimo tych mniejszych obrażeń podstawowych i mniejszej skuteczności teoretycznie przeciwko jednemu celowi. Na przykład jak wzywamy na jakiegoś smoka i chcemy go tam osłabić, no to taką żywą zbroją, ale no mówię, no te 15 pancerza może jednak sprawić, że jednak jeden cios więcej wykona i overall wyjdzie nawet na lepiej, bo 4 ciosy za 50 kontra 3 ciosy za 65 i tak lepiej wypadają. Więc no overall jest to buff. No, moim zdaniem żywa zbroja jest lepsza teraz na naszym patchu. Tutaj jeszcze mogę wspomnieć o tym, że oryginalnie w Wanilii żywa zbroja nie istniała chyba jako osobna jednostka, to była zawsze tylko przywołana jednostka, nie było innej opcji. Dlatego właśnie tych expów tu nie widać, dlatego też jest napisane jakieś dowodzenie, umiejętności dowódcy, coś takiego, a na modzie tutaj jest to jednostka po prostu wzięta z edytora map, wstawiona jako jednostka w armię. I to może być nie tylko przywołana jednostka jako dowódca, jest to po prostu też jako funkcjonująca jednostka w armii. Można normalnie się bawić przywołańcami w terenie, tak, robiąc mapy, dodając je do armii, do ruin, do miasta, whatever. Także taka akcja. I co, do golema chyba sobie przejdziemy teraz nim.
Tak.
No. No to proszę, co my tu mamy do powiedzenia?
Wszystko.
<laughs> Wszystko.
Widać punkty doświadczenia.
Tak, widać ile expa tak naprawdę golem by potrzebował.
Widać punkty doświadczenia. Tak.
Bo to nie jest też tak, że my sobie wymyśliliśmy te wymagane punkty expa, tylko po prostu one zawsze takie były, ale nie były znane, nie były widoczne, tak?
Nie były znane, tak.
Tak, także...
Jedynie tylko były w plikach gry, bo musiały być wpisane, bo każda jednostka musi takie dane mieć. Tylko tyle, że jako przyzwaniec, no to już nie zdobywał doświadczenia.
Tak jest. Także no co, no.
No dochodzą odporności kolejne to tak samo jak u żywej zbroi, na te same źródła.
A właśnie, propos tych samych źródeł, to jeszcze może wspomnę o tym, że oryginalnie jest napisane, że była odporność na umysł i trucizna, podczas gdy trucizna w oryginale nie istniała jako źródło, istniało to tylko jako efekt. Na modzie jest tam otrucie wymienione pomiędzy wyssaniem a wyssaniem nadmiar.
I to jest efekt, czyli otrucie na modzie równa się truciźnie w wanilii. To jest to samo. No, natomiast w modzie trucizna też istnieje, ale to jest źródło obrażeń, bo to może kogoś mylić. Jest źródło śmierć, które bije obrażenia, jest źródło trucizna, która bije obrażenia i jest efekt otrucie, które się utrzymuje i bije obrażenia co turę. Czyli w wanilii to trucizna to był ten efekt, a na modzie otrucie to jest ten efekt, tak? Tak dla ścisłości.
Tak, troszkę zakręcone, no ale tak to właśnie było.
Dlatego golem też ma ochronę na truciznę, jakby kogoś to też myliło, nie? Jest, czyli na rodzaj obrażeń, tak jakby miał ochronę na śmierć, załóżmy, w oryginale, chociaż w oryginale nie miał takiej ochrony akurat. No w każdym razie, no, pod względem właśnie defensywy to te odporności i ochrony, no golem wypada trochę lepiej, wiadomo, mimo wszystko. Obrażenia te same, szanse trafienia, inicjatywa, to wszystko, cele te same, no tylko ta umiejętność najbardziej interesująca tutaj, że doszła. Jak HP mu spadnie poniżej 30%, no to dostaje te 20 armora, czyli się robi 70, to jest już naprawdę niezły tanker. Kosztem 5 punktów inicjatywy to niewiele, 65 inicjatywy to jest bardzo dużo nadal, więc istoty, które mają 60 inicjatywy, będą mogły go oszukać wtedy co najwyżej, ale rzadko się to zdarza, więc utwardzenie, super sprawa, bardzo, bardzo solidny teraz ten golem jest. No i tak był solidny, ale teraz jest jeszcze lepszy. No i przypominam, można dawać golemy w edytorze map sobie do jakichś miast, więc jak taki golem w trzeciopoziomowym mieście będzie sobie siedział, będzie miał pancerza 80, a jak mu się odpali umiejętność, to się wymaksuje, zrobi się 95 punktów pancerza, nie? To taki golem <laughs> na mieście może być bardziej upierdliwy niż gargulce jakieś, nie?
No w trzeciopoziomowym by miał 70.
No.
Nie, 70.
W terenie 70, a na mieście będzie miał 90 by miał równo, tak, a nie 95, no to się
No to musiałbym inaczej, czwartopoziomowy.
trochę się tu pomyliłem, no ale no to blisko <laughs> maksa.
No w każdym razie golem na mieście to jest duża przeszkoda na pewno.
Tak jest, golem na mieście, teraz zwłaszcza z tą umiejętnością utwardzenia to jest <laughs> groźne, no. Groźniejsze od tych onyksowych gargulców. Chociaż diamentowy miałby na pewno maksa, on 95 by miał na 100%, nie? No diamentowy gargulec mógłby być bardziej upierdliwy.
No to tak. Na pewno golem no teraz staje się, zresztą i tak był, jednym z lepszych, no i nie najlepszym takim przywołańcem. Jeżeli chcemy osłabiać całą armię, no to golem bardzo dobrze się sprawował.
No, jako czwartotierowa jednostka zdecydowanie cenowo był najskuteczniejszy, no bo wiadomo, że co tam było, nie Thanatos, tylko Mściciel był trochę lepszy, jest trochę lepszy od tego golema, ale jest to piątopoziomowe przyzwanie, no to tam.
No tak. Zieleń jest też piątopoziomowy, który bije na wszystkich, no ale też.
Tak, i zieleń jest też szybki, nie? On też ma tam 70 inicjatywy, to też jest super sprawa. No.
No, golem nawet w regularnej armii mógłby sobie fajnie dawać radę. 2400 punktów doświadczenia to nie jest nie wiadomo jak dużo.
Tak. Można golema i żywą zbroję w edytorze dać do najemnika i sobie zakupić taką jednostkę teraz normalnie, jak chcecie. Możecie z golemem chodzić i go expić. To nie jest tylko jako przyzwana jednostka teraz. Także super sprawa. Jakbyście chcieli.
Tak jest. No i co? Mamy całe drzewko omówione, plus jeszcze żywa zbroja golem.
Mhm.
Były też w komentarzach pytania o omówienie ścieżki Nemroda i specjalne awanse, ale to zrobimy właśnie też zbiorczo.
Tak, to będzie osobno, bo ja chciałem tę serię, co teraz nagrywamy, co teraz trwa, żeby to było tak ściśle powiązane z omówieniem różnic pomiędzy tego, co było oryginalnie, a tego, co jest na modzie, z jakimiś tam delikatnymi wyjątkami na zasadzie, że na przykład Serafin, czyli piątopoziomowa tam, piąty tier od anioła, to jest coś, co nie istniało, nie?
W jednym odcinku. No tak, żeby cały zestaw omówić.
To nie istniało w oryginale, więc to nie jest żadne porównanie, ale skoro już jakby się zabraliśmy za tę ścieżkę wojowników, no to tego Serafina i tego świętego inkwizytora tam wcisnęliśmy. To samo z tym elementalistą i tym magusem Wszechojca, tak wiadomo, że tam jak jakaś tam nowa forma dojdzie, to tutaj wpleciemy.
No tak, oprócz porównania jednostek względem oryginału, no to omawiamy całe drzewko, już nie omijamy przecież tych jednostek.
To. No. Oczywiście tam wiadomo, że gdybyśmy chcieli tak całe drzewko, no to może ktoś napisać, no to pewnie by się jeszcze przydał te neutralne awanse przy okazji tam jeszcze omówić, ale no to też wymaga osobnego odcinka, zdecydowanie. Także jeżeli chodzi o właśnie tego czeladnika, tego łowca nieumarłych i tego Nemroda, no to to będzie osobny odcinek. Prawdopodobnie jak będziemy te trzy jednostki omawiać, to razem z nimi te trzy specjalne jednostki jeszcze omówimy sobie.
Tak, pewnie tak zrobimy razem z czempionami.
No to wtedy będzie 6 jednostek w odcinku do omówienia i będzie gitara wtedy. A jeżeli chodzi jeszcze o omówienie tych żywiołaków, tych arcyżywiołaków, co mówiłem, że też by się przydało ich gdzieś wplątać i ich omówić, to też pewnie jakiś osobny odcinek na to kiedyś poświęcimy, jeżeli będzie trzeba.
No to co, to chyba...
No tak poza tym to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
No, jakiś ciepło to. Tak, wszystko tutaj o strzelcach, więc
No.
macie tutaj materiał, który możecie się posłużyć, możecie zobaczyć, porównać i sami też do swoich wniosków dojść.
Tak jest. Także, drodzy Państwo, zapraszam do kolejnego odcinka, który pewnie będzie za tydzień regularnie, czyli w piątek o 18 chyba, który będzie ze wsparcia, nie? Będziemy tam o tych healerach sobie gadać, o leczarzach. No dobra, no to co? Ja byłem Skowron Piątym, za mną był pan Pyrek.
Tak jest. Dziękujemy Wam za uwagę i do usłyszenia.
Pozdrawiam i polecam. Na razie.